Siemaneczko, sobota 17 bo 18 październik, już muszę sprawdzić kalendarz. Jedziemy na grzyby, deszcz pada. Tak jak widać. Dzisiaj nagrywam <clears throat> nowym telefonem. Mam nadzieję, że jakość będzie lepsza. No i co, widzimy się pewnie w lesie. Mam nadzieję, że coś uzbieramy. A jak będzie, to zobaczymy. Także widzimy się na miejscu. Ja już na miejscu przeczekam, zaraz przestanie padać, pójdę na grzyby, później zjemy grochówkę. Idziemy testować. Taką. Zobaczymy. Tu wszystko mam patelnię, garki, także muszę sobie ogarnąć chyba jakąś kasterkę na to. No zobaczymy, a z puszki już wiem, co zrobię. Ale to już opowiem wam w lesie, co z tego zrobimy dzisiaj. Z samej puszki. Dobra, widzimy się już w lesie. Widzimy, jak liście opadają. Jest bardzo zimno dzisiaj. Ile mam grzybów na razie? Tyle. Czekajcie, bo to ciężko mi nagrać. O. <clears throat> Chodzę z 5 minut może. O, zobaczcie już. Już jesień. Już niedługo zrzuciki się zaczną. Może za tydzień już pochodzimy sobie za łosiem. Zobaczymy, gdzie przebywają. Zrobić taki rekonesans. Mam w kieszeni worki na śmieci, to też przy okazji będziemy zbierać śmieci. No i co? Lecimy dalej. Szukamy grzybów. Już ostatnie dni chyba takie grzybowe. Ludzi już mniej jak ostatnio. Widziałem chyba jedno auto jak na razie. Tu taka szczacha. Stara, zobaczcie. Sobie leży. A z grzybami słabo. O, jest jeden, zobaczcie, tutaj się schował. Tak się schował, że go nikt nie widział. Widzicie? Jest. Zdrowiutki.
No i lecimy. O, tutaj są. Znaczy jest jeden. Myślałem, że to też zrywamy. Nie, to tych nie zbieram. Tych nie zbieram. <clears throat> Podobne do podgrzybka, ale to nie podgrzybek. Także co, widzimy się już pewnie takie tereny. Widzimy się pewnie, jak coś będzie więcej we wiaderku. Mamy i pierwszą puszkę. Grzybów tyle. Myślałem, że będą słabsze te grzyby, ale widać, że grzybiarzy mniej, to i grzyby są. Jedną ręką ciężko mi jest otworzyć worek. Najwyżej otworzę, jak skompresuję puszkę, bo jest naprawdę... A może i się uda. Czekajcie jeszcze chwileczkę. O. I mamy. Jest worek na śmieci. I co, sprzątamy też przy okazji. Pierwsza puszka wpadła. Na razie tak położę. No i co, lecimy dalej. Jeszcze wiatr wieje. Patrz, jak liście opadają. Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie, te puszki to się nie kończą. No ja tu chodziłem ostatnio i jej nie widziałem. No widać, że leżała już dłuższy czas. No ale to nic, zbieramy. I zobaczcie, jest czysto. Grzybów tyle. Nie wiem, już takie są niektóre starsze te grzyby, no ale to wiadomo, jaki okres jest teraz. Nożyk. Dzisiaj inny. A czemu inny, zaraz wam powiem, bo to mam tą zupę, grochówkę i z tej puszki bym chciał zrobić piecyk. Pokazać wam, jak takim sposobem można fajny piecyk zrobić. A takich puszek to i w lesie jest pełno. I spróbujemy na tym piecyku dzisiaj zagotować wodę.
Wiadomo, w czasie wojny czy tym podobne. Nie kupimy sobie w sklepie. Także trzeba kombinować. No i ja wam pokażę, jak dzisiaj można fajnie zrobić piecyk. Nawet jak macie brudną wodę, to sobie przygotować można. No, oczywiście jak jest jakiś kryzys. Także co? Spróbuję nazbierać do pełnego wiaderka. Zjem i z puszki spróbuję zrobić ten piecyk. Rozpalimy, zobaczymy. Włączę stoper, w jakim czasie się woda zagotuje. No ale na razie zbieramy i widzimy się pewnie już niedługo. Zobaczcie przy samej drodze, jakie ładne trzy rosną. Także fajna miejscóweczka mi się trafiła. Tak, jeden, drugi. Wszystko zdrowe teraz. Zobaczcie. I trzeci. Bo wiaderko tyle. Ja ogonki zostawiam. Nie wiem, jak wy to robicie, ale nie zbieram ogonków. O, tu jest jeden jeszcze. Podgrzybek. No już zielonki się pokazują. Dobra, lecimy dalej, bo deszcz pada. A chcę uzbierać te wiaderko i zjeść. No i mamy całe wiaderko podgrzybków i zielonek. Tam parę miałem też. Trzy puszki w worku na śmieci. No i lecimy do auta, bo jest tak zimno. Coś ciepłego trzeba zjeść i może jeszcze dalej pojadę sobie. Poszukam, pozbieram, ale na razie, tak jak mówię, jestem głodny. Bardzo zimno dzisiaj jest, tak jak wspominałem. 3-4 stopnie tylko ciepła. Odczuwalna 0. Wiatr wieje. No, to mam niedaleko, także widzimy się już przy aucie i gotujemy. No to odpalamy kuchenkę. Zmniejszymy na razie płomień i otworzymy sobie tą grochówkę.
Jedną ręką ciężko troszkę. No, zaraz wleję do słoika, tego, do garka i zobaczymy. Tak jak widzimy, jest bardzo gęsta. Zobaczcie. Łyżka stoi. No i dobra. Wkładamy i przygrzewamy. Łączy się, jak będzie się gotować. No już zupa mi się zagotowała. Zaraz będę jadł. <coughs> Zjem. Spróbujemy zrobić z tej puszki oto piecyk. Może sobie wodę będzie podgrzać, ale mam nadzieję, że mi się uda, bo strasznie wieje dzisiaj. Ciężko będzie rozpalić, bo ogień. Jeszcze jak jest mokre drzewo, to już całkiem porażka. No ale zobaczymy. Widzimy się już przy robieniu piecyka pewnie. A tymczasem smacznego i zaraz się widzimy. No i takim sposobem sobie, zobaczcie, gotujemy wodę. Dzisiaj naprawdę mocny wiatr był. Jest. Zobaczcie, jak to wieje. Ciężko było rozpalić. No ale wiadomo, w każdych warunkach trzeba sobie poradzić. Także nic mnie to nie kosztowało. Taką puszkę to możecie znaleźć sobie w lesie. Pełno śmieci. Zobaczcie, jak ładnie się pali. Nie wiem, jaki to czas. Może 30 sekund, a już. Zobaczcie. Bąbelki idą. Także woda zaraz się zagotuje. No i można sobie zrobić kawę, herbatę. Może coś zrobimy na następnym odcinku. Herbatę z tego, co jest w lesie. Nie żadna kupna. Uj, a wiatr dzisiaj daje ładnie. Zobaczcie. Takie wiatrzysko, że masakra. No i zaraz będzie się gotowało. Drzewo mokre było też. Musiałem trochę kory wziąć. Widzimy taką brzuskę. Fajna sucha kora jeszcze była. No i to jak się podobało, zostawcie łapkę, subskrypcję. A na pewno coś za tydzień wymyślę też fajnego, jak z to herbatą leśną lub coś innego. A zobaczcie. Zaraz będzie się gotowała woda. Tak samo jak na tej kuchence, co mam gazowej, ten sam czas.
Zobaczcie, raz podłożyłem i na kawę, na herbatę starczy. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Cześć. No ja już mam porobione tutaj, wycięte. I porobiłem sobie tutaj zamiast otworów takie kreski nożem, żeby powietrze było. I tutaj na dole też mam. Zaraz. A jeszcze mam dwa gwoździe, poczekajcie. Wziąłem dwa gwoździe tylko z domu. I ogólnie to miałem w samochodzie. A czemu wziąłem gwoździe? Mam kubek, zobaczcie, on jest za mały, by mi wpadł. Dam sobie gwoździa tu jednego i tu drugiego, żeby mi kubek osiadł na tym. Dobra, już to robię i nagrywam, jak będzie się palić. No i dobra, zaraz robimy teraz piecyk, wycinamy tutaj. Dlatego mam ten nóż. Okienko. I tu robimy otwory. Koło. Szkoda, że nie mam statywu, bo bym to zrobił na żywo. Ale włączę się, jak już powycinam i zaczynamy rozpalać. Zobaczcie, tu takie malutkie, fajne. Tak w jednym miejscu. Tak widać, że jeszcze może, jakby przymrozków nie było. Zobaczcie, tych już małych takich nie będę brał, ale tu jeszcze są mniejsze. No, takie słoiczki fajne. Już mam tyle. O. Zobaczcie, jakie. W porównaniu do tych większych to maleństwa. Dobra, te niech sobie rosną. Zakryjemy lekko. O. Tak, żeby nie było ich widać. No i co, lecimy dalej. O, tu jest większy. Schował się w trawie. Czy jeszcze coś będzie? Patrzymy w koło. Raczej nie. Mam nadzieję, że uzbieram do pełnego. No ale się okaże zaraz.
Nie wiem, czy tam nie iść, czy tutaj zostać. A przejdę się tu, zobaczę. Dobra, widzimy się już pewnie będzie pełne wiaderko. Byłem w domu, ale stwierdziłem, że jadę jeszcze raz. 12 godzina, 12:26, a ja będę w domu siedział. Deszcz pada. Zobaczcie. Ale to nic, mówię, jak to mówiłem. Jadę, może z wiaderko mi się uda jeszcze nazbierać. Przy okazji coś nagram. Jest naprawdę zimno, także 5 stopni. Ten moment dobrze mi chodzi. O kurde, 5 stopni, ten o 4,5 stopnia. Dobra, widzimy się już w lesie. Jak coś będzie, o tu jakie muchomorki ładne rosną. Jak coś będzie, to nagram, a jak nie będzie, to też coś nagram. Także już się widzimy zaraz. Jak na razie tyle. Ale tutaj ładną gromadkę znalazłem. Jeden, drugi, tam jest trzeci. Tam taki mały czwarty. Gdzie ty jesteś? O tak, o jest tu. Tu jest czwarty. Także zrywamy i lecimy dalej. O, ale jest zimno dzisiaj. O, jest taki mały tutaj jest, zaraz wam pokażę. Ale jest kurde dzisiaj zimno. O, ten mały. Dlatego tu ludzi nie ma dzisiaj w ogóle. Z rana jedno auto widziałem. Na tym się skończyło. I chyba zaraz pojechali, zrezygnowali. No to miejscowy jestem, to nie w taką pogodę się chodziło. Czy coś jeszcze tu będzie? Zaraz zobaczymy. Raczej nie. No mam nadzieję, że to wiaderko się uda uzbierać, ale jak na razie to nie jest za ciekawie. Jeszcze żeby nie wiało, to pół biedy. Czy na żywo coś znajdziemy? Z minutę, dwie jeszcze pokameruję i zobaczymy. Miejscówka fajna jest, tylko mówię, no te grzyby już tak nie rosną jak wcześniej. Tylko pogoda to i także jeszcze są. O, tu są dwa, a nawet cztery. Zobaczymy raz.
2, 3. Tutaj czwarty. To nie jest podgrzybek. Jakiś muchomorek. O, chyba tutaj już były te cztery. No to lecimy dalej. W tym lesie dzisiaj ciemno jakoś. O, tam chyba coś widzę. Tak, podgrzybek jest. Jeden. No i tak zbieramy. Dobra, włączy się, jak będzie więcej trochę. Ja wam powiem, że jest masakra. Jak przejść, auto stoi, jak przejść z lasu do lasu na wolnej przestrzeni, to jest tak zimno. Grzybów tyle, sorry za wiatr. No ale taka pogoda dzisiaj. Jeszcze deszcz pada, nie wiem, czy to widać, ale jest masakra. Lecimy tu, zobaczymy. Ostatnio mi się pokazywały, mam nadzieję, że będą. Widzimy się już na lesie, bo jest za zimno, żeby nagrać tak dla was i pewnie nie słychać tak dobrze. No zaraz idę w inne miejsce, jadę, bo parę znalazłem sztuk, ale lipa. O, tutaj widzimy koźlaka. Zdrowiutki czy nie? Zdrowy, a ten? Tego nie biorę, zobaczcie. Tutaj pucha znowu, kolejna. No. Już nie będę worka wyciągał, jak jest jedna na razie. To do wiaderka. No, widoki fajne, zobaczcie. Jesień. Moment przyszła. Tylko żeby mówię, tak nie wiało, bo kurde no. Z takiego chyba zimnego dnia to nie było.
No i dobra, widzimy się już pewnie na kolejnej miejscówce. Ja zaraz idę w te krzaki przez pole do auta i jadę w inne miejsce, żeby chociaż te wiaderko uzbierać. Będzie ciężko, zobaczymy. Jak na razie to jest słabo. Jedno wiaderko uzbierałem szybciej, a te już tak nie za bardzo. Dobra, widzimy się w innej miejscówce. No a już będę powoli wracał, mam tyle w drugim wiaderku. Sporo też puszek jest, którzy te śmieciarze wywalają. Już jestem niedaleko auta, deszcz pada, zimno. Ale jestem zadowolony, bo prawie dwa wiadra wpadły. Lepiej to niż siedzieć w domu, nic nie robić. No i co, jak wam się podobało? Zapraszam na kolejny odcinek już niedługo pewnie. A tu jeszcze podgrzybka widzę. A tego to wywalam. Tych nie zbieram. O, tu coś jest, ale jakiś taki starszy. Dobry jest do suszenia. No i dobra. Widzimy się już pewnie niedługo.